Galaktyczna Federacja Pakietów Bodźców Lekkich, Białe Krwinki Natury, Siatki zostaną zamknięte. Dzisiejsza data w kalendarzu Archanioła to nieskończoność zero M sześć A jeden M dziewięć A A nieskończoność nieskończoność C A A A A A nieskończoność nieskończoność B jeden T T nieskończoność. Jest więcej informacji, a legenda kalendarza jest dostępna na archaiczny anielskim kalendarzu kropka com. I proszę nie zapomnij polubić, skomentować, udostępnić i zasubskrybować. Gaja opowiada o ogniu, ponieważ przebywa wyłącznie w otoczeniu opartym na ogniu. Dokonuje transmutacji jak nigdy dotąd i przywołała każdą uncję swojej esencji smoka we współpracy z ostatnim dążeniem ludzkości do wolności. W prawach natury wszystko jest zrównoważone, a gdy równowaga jest manipulowana przez podmiot zewnętrzny, powoduje to, że w odpowiedzi powstają inne obszary. Okrucieństwa, które nękały ludzkość przez wiele tysiącleci, bezpośrednio spowodowały ten ostry skok świadomości. Broni się przez swoje dzieci, podobnie jak białe krwinki atakują wirusa. Tak się składa, że jesteśmy białymi krwinkami, podobnie jak we wszystkich systemach makro, w których istniejemy, a jurysdykcja, w której możemy wpływać na tę prawdę, bezpośrednio przylega do poziomu świadomości, który posiadamy. Mogę z całą pewnością stwierdzić, że nie wszystkie z tych gwiazd celebrytów zaczynają się w ten sposób. Istnieje wiele z nich, które zostały przejęte przez złego ducha. Wykracza to poza klonowanie i stanowi zagrożenie dla wielu wrogich ras gwiezdnych, które mogą wpływać na planetę w całkowitej anonimowości. Właśnie dlatego legiony istnieją, ponieważ są bezpośrednią reakcją na złe zamiary, które nękały tę galaktykę o wiele za długo. Bardzo długo zajmowałem się nimi w bardzo bezpośredni sposób i mogę powiedzieć, że ich największą bronią jest element zaskoczenia, który właśnie unieważniliśmy. Jest wielu spośród nas, którzy woleliby mieć rację, a następnie postępować właściwie. Pismo jest na ścianie, puśćcie te pojęcia, które według was są prawdziwe. Przeskoczyliśmy niezliczoną liczbę osi czasu, dobrze jest mieć duży sceptycyzm wobec rzeczywistości, w której żyjesz. Efekty mandali są zbyt liczne, aby je policzyć, i im szybciej zdasz sobie sprawę, że przesuwasz się z wymiaru do wymiaru, osi czasu na oś czasu i alternatywnej rzeczywistości do alternatywnej rzeczywistości przy bardzo dużych prędkościach, tym szybciej możesz przyswoić to, co aktualnie się dzieje. Po wielu dyskusjach, debatach i rozmowach Legiony Archanioła pogodziły się z Galaktyczną Federacją Światła, aby umożliwić Legionom niezależny dostęp do galaktycznego zaufania.
Zwykle jest to przekazywane całej planecie lub wcale, ale pozwala nam to utrzymać wpływ niezależnie od wyniku finansowego wybranego przez społeczeństwo. Jest to kolejny sposób, w jaki będziemy latać nad osiami czasu trzy D na osi czasu pięć D, jednocześnie umożliwiając nam korzystanie z nauki poprzez obserwację wydarzeń zachodzących w trzy D. System walutowy, którego używa większość galaktyki, a którego teraz używamy, jest systemem zadłużenia opartym na karmie, który opiera przepływ dobrobytu na obciążeniu lub uldze, jaką twoje istnienie wywiera na wszechświat. Przejawi się to we wszystkich formach wymiany energii i nie będzie zależeć od przepływu waluty społeczeństwa. Innymi słowy, otrzymamy galaktyczną energetyczną walutę, która następnie przejawia się w dobra fizyczne, usługi, okoliczności i waluty ziemskie, które są całkowicie niezależne od jakichkolwiek innych utrzymujących się systemów walutowych i wygłupów. Pozwala to również na rozpoczęcie handlu z innymi rasami gwiezdnymi od bycia do bycia, co daje nam również wielką przewagę. W każdej chwili możesz wypłacić swoją walutę, trzymając logo Galaktyczna Federacja Światła i jednocześnie wzywając Twoje potrzeby i lub potrzeby. Jedyną kwestią jest to, że ta waluta jest wrażliwa, co oznacza, że jeśli nie masz pozytywnego wpływu na wszechświat, to ten strumień dobrego samopoczucia nie przyjdzie w Twoim kierunku, a w rzeczywistości odbije się na Tobie drastycznie. Nie obawiaj się, musisz być na skraju okropności, aby zostać członkiem tego klubu, i jeśli nie jesteś pasożytem pijącym adrenochrom, możesz z nadwyżką korzystać z tej waluty, która jest przeznaczona specjalnie dla naszych legionów i tych pod naszym ochrona. Pamiętaj tylko, że czas jest taki sam jak w rytmach kalendarza, trzech archaniołowych dniach kalendarzowych, co nie jest tym samym co trzy dni liniowe. Pozostałe archaiczne siatki kontroli na Ziemi zostaną całkowicie wyłączone. Nastąpi to z ogromnym wstrząsem, podobnie jak w przypadku upływu czasu na koncentracji w grze planszowej. Ta nagła zmiana spowoduje wiele nagłych zmian, które będą odczuwane przez każdą formę życia na Ziemi, a następnie niektóre. Będzie to brutalne dla niższych osi czasu, ale jak zwykle te na osi czasu pięć D pozostaną nietknięte. Dzisiejsze narzędzia. Następujące narzędzia będą dostępne tylko do następnego dnia Archanioła, oficjalny post na następny dzień, jeśli złapiesz to w późniejszym terminie. Możesz użyć bieżących codziennych narzędzi do poprzednich zadań. Wyobraź sobie, że używasz wspomnianych narzędzi z czystym sercem i czystymi intencjami. Pamiętaj tylko, że wyobraźnia i emocje dadzą ci najlepsze rezultaty. Należy pamiętać, że te narzędzia są wspaniałe w użyciu, ale najlepiej jest rozwijać własne umiejętności i własny zestaw narzędzi. Ostrzeżenie dla wszystkich, którzy starają się przynieść niegodne, te rzeczy mają swoją wolę.
Zanotuj w pamięci, co chcesz wyposażyć. Przeszliśmy wielkie zmiany, dlatego narzędzia oparte na broni można włożyć do ziemi, aby wywołać pobieranie. Pasywny równa się nie ma potrzeby używania ani uzbrojenia. Będzie działać samodzielnie, jeśli zaakceptujesz jego obecność. Wszystko, co musisz zrobić, to wyrazić zgodę, a będzie działać w twoim imieniu. Aktywny równa się konieczność użycia. Agresywny równa się zaatakuje, zanim cokolwiek będzie miało szansę wyrządzić ci krzywdę. Aktywny, pasywny i agresywny w dowolnym miejscu we wszechświecie. Zespół Violet Flame zmienił się z sześciu na sześć. Postępujemy, ale jeszcze nie wyszliśmy z lasu. Zespół fioletowego płomienia przedstawia się następująco: Archanioł Germain, Archanioł Ansiel, Archanioł Briatos, Archanioł Emanuel, Archanioł A F, Archanioł Batkol, Archanioł Agla, Archanioł Grel, Archanioł Galizur, Archanioł Cerwiel, Archanioł Warchmiel, Archanioł Magdil, Archanioł Ashma, Archanioł Tatrasiel, Archanioł Adonichel i Archanioł Adonai. Aktywny długi i krótki zasięg. Legendarny miecz Archanioła Michała może poradzić sobie ze wszystkim, ponieważ jest on całkowicie wszechmocny, nie można osiągnąć poziomu świadomości, którego nie można byłoby przebić. To także niesamowita broń przeciwko elektronice i technologii, ponieważ może zastąpić dowolny zespół obwodów. Aktywny dalekiego zasięgu, pasywny, aktywny i agresywny krótkiego zasięgu. Pole promieniujące Archanioła Issaca przypomina pole sił Magnetos i reaguje na każdą formę życia albo z kochającą energią, albo z transmutacyjnym podmuchem ogromnej mocy. Pasywne i agresywne, dalekie lub krótkie zasięgi w twojej jurysdykcji. Miecze Archanioła Leo są biernym i agresywnym mieczem atakującym, który ma własną własną wolę. Nie próbuj wcale ustępować, tylko przeszkadzasz, wyposażasz się i idziesz. Pasywny i agresywny. Kula Archanioła Sheparda jest obecnością boskości, która pozwala każdemu, kto angażuje się w czystą ścieżkę do przebaczenia lub bezpośrednią publiczność z nieskończenie rozszerzającym się źródłem twórców w tej sprawie. To naprawdę współczujące narzędzie boskiej orkiestracji. Aktywny. Niebiański personel Archanioła Zagzagela może pada na duże obszary dużych kryształów. Idealny do dużych celów, działa również fizycznie i niefizycznie. Aktywny. Sztab Sprawiedliwości Archanioła Cedekiela jest narzędziem, które najlepiej jest stosować na poziomie makro i może pomóc w przemieszczaniu rzeczy, które są w zastoju. Może także przywoływać i utrzymywać pola siłowe do celów ochrony. Aktywny. Miecz transmutacji Archanioła Sorusza służy tylko do naprawdę złych energii. Jest to zdecydowanie zbyt potężne, aby lekko ustępować, jest stworzone dla najgorszego z najgorszych. Ten miecz przyda się, gdy Legion Rebeliantów jest obecnie zaangażowany w operację usuwania złych ludzi.
Bierny. Promienne dźwięki Archanioła Jedutuna przyciągają do Twojego życia najwspanialszych ludzi, a także wzbogacają Twoje otoczenie pięknym kosmicznym dźwiękiem. Bierny. Atmosferyczna bransoletka Archanioła Jefiska wnosi element zabawy do Twoich nocy. Należy zauważyć, że Jefiska jest archaniołem, który jest odpowiedzialny za zebrania, w przypadku gdybyś miał taką ochotę, byłaby zalecanym planistą imprezy. Uwaga, kolejne trzy narzędzia to metody leczenia i mogą być wysyłane zdalnie do bliskich. Pasywny i agresywny krótki zasięg. Promienie zdrowia Archanioła Kaleziela chronią przed wszelkimi chorobami. Może również pomóc w wyzdrowieniu już zadanych chorób, może zostać wysłany do mas lądowych, a także do pojedynczych żywych istot. Pasywny i agresywny krótki i długi zasięg. Promienne współczucie Archanioła Teliela wysyła serdeczną miłość do wszystkich w obrębie waszych jurysdykcji. Jest to pielęgnujący aspekt uzdrawiania i jest niesamowicie ciepły. Najlepiej jest dać to spokoju. Aktywny. Kostur leczący Archanioła Rafaela jest wszechmocną siłą leczącą, która działa stopniowo lub intensywnie w zależności od tego, jak ją dajecie. Jest uważany za najlepszy ogólny instrument leczniczy. Zadania. Następujące zadania są ważne każdego dnia, ponieważ jesteśmy poza przestrzenią i czasem i nadal pozostają wspólnym wysiłkiem, niezależnie od tego, kiedy je administrujesz. Chociaż dla zapewnienia dokładności upewnij się, że używasz dzisiejszej broni. Zwłaszcza jeśli widzisz te trzydzieści lub więcej godzin po tym, jak zostało pierwotnie opublikowane, skorzystaj z intuicji. Jedno to zadanie ma najwyższe znaczenie, wykonamy je w zestawach po trzy dni, to jest dzień trzy lub trzy. Nie można dopuścić do tego, aby opracowali plany dotyczące tego święta. Cały czas obserwujemy daty trzy D w dniach od dwudziestego pierwszego do dwudziestego szóstego kwietnia, a konkretnie dwudziestego czwartego kwietnia. Archanioł Zofil dał nam bardzo zaawansowane ostrzeżenie, że właśnie w tym okresie zorganizowana ciemność zwykle wykonuje większość swoich uprowadzeń. To szczyty wokół ciemnych wakacji o nazwie Saint Mark's Eve, który jest świętem, podczas którego ofiary przemocy są zmuszane siedzieć w ciszy od dwudziestej trzeciej do pierwszej i zostać zabite w nadziei, że dołączą do czarnej armii demonów, która paraduje tego wieczoru. Jest to jedno z ich głównych źródeł pożywienia, adrenochrom dla pasożytów Ziemi, a jeśli chcemy je raz na zawsze usunąć, musimy przerwać ich żywienie.
Jesteśmy całkowicie przekonani, że informacje te pochodzą z każdego legionu i powinniśmy być bardzo gotowi na takie wydarzenia, ponieważ natychmiast rozpoczniemy naszą działalność. Ta bardzo mroczna energia, którą celebrują, przynosi pochód podbitych demonicznych dusz, aby widzący mogli zobaczyć świat. Poradzimy sobie z tym wieczorem, kiedy się pojawią. W rzeczywistości jest tak wiele jasnych istot sprawiedliwości po tym, że będziemy mieli za sobą wiele kopii zapasowych, aby zapewnić nasz sukces. Podobnie jak Super Bowl i Oscary, wykorzystamy fioletowy płomień jako ekran i wejdziemy z mieczami i tarczami, aby dokończyć robotę. Pamiętajcie, że anielskie ataki będą działać tylko na mroczne serca, jeśli przypadkiem nie traficie lub uderzycie w czyste serce, to tylko wyostrzy to miejsce i pozwoli na transmutację w późniejszym terminie. Istnieje wiele celów dla tego zadania, które nie są ograniczone do tej listy. Każdy kościół z dołączonym cmentarzem i lub mroczną symboliką, jak wskazuje to w pewnym momencie, świętowano święto świętego Marka. Wszelkie znane elity pedofile lub dark i lub ich rezydencje. Prywatne wyspy mrocznej elity. Prywatne jachty i samoloty mrocznej elity. Punkty gromadzenia społeczności z dołączoną ciemną symboliką, miej oko. Centra edukacyjne z ciemnymi symbolami. Firmy i korporacje z Dark Symbology. dwa. Potrzebujemy zbiorowego wysiłku uziemienia, ponieważ zaczynamy obejmować bardzo, bardzo duże wymiary. Kolektyw musi wspólnie uziemić tę energię głęboko w rdzeniu Gai. Wyobraź sobie korzenie wychodzące z twojej istoty i idące głęboko do centrum serca Gai. Następnie za pomocą tego połączenia pulsuj następującymi energetycznymi częstotliwościami kolorów do jej rdzenia. Biały, różowy, jasnoniebieski, złoty, żółty, zielony, tet, czarny, miedziany, brązowy, brązowy, turkusowy, różowe złoto, srebrny, pomarańczowy, indygo, fioletowy, platynowy, diament, tęczowy. trzy. Byliśmy zaangażowani w bardzo gęstą pracę energetyczną. Wyobraź sobie plazmę oczyszczającą następujących świateł otaczających Twoją istotę. Biały, różowy, jasnoniebieski, złoty, żółty, zielony, tet, czarny, miedziany, brązowy, brązowy, turkusowy, różowe złoto, srebrny, pomarańczowy, indygo, fioletowy, platynowy, diament, tęczowy. Wszyscy desperacko potrzebujemy dnia spa. Najbliżej tego, co musimy, to lecznicze łóżka naszych rodzimych ras gwiazd. Ciesz się nimi w dzisiejszej medytacji.